Dobrze tak robią, prawda?
Dobry wieczór Państwu. Witamy serdecznie. Ale Państwo nas witają jeszcze serdeczniej niż my Państwa, zdaje się.
Drodzy Państwo, dobry wieczór, dobry wieczór. Witamy serdecznie w Operze Nowa w Bydgoszczy. Witamy serdecznie Państwa.
Witamy telewidzów programu drugiego.
Mhm. Tele, telewizę, ile widzę.
Ma Pan jakieś marzenie, jak taki popularny człowiek jak Pan, jeszcze jakieś marzenia, które Pan chciał spełnić? A co?
Marzenia?
Hmm?
Ja takie kaprysy miewam.
Jakie?
No, <laughs> no kaprysy tak mężczyźni tacy dojrzali mają kaprysy, prawda?
Męskie.
Na przykład, nie wiem, duży, szybki samochód luksusowy.
Jest? Jeździ?
Taki przedłużenie, proszę.
Ale nie, ja pytam, czy jeździ, no, czy jest, ma pan.
Nie, stoi, <laughs> stoi.
U mechanika.
Nie, u komornika.
A ja, wie pan, samochody nie, ja, ja kobiety.
O.
Ale młode tylko, także.
No.
Ostatnio w kwestii stania, to wie pan, jechałem metrem, stałem właśnie po jednej stronie. A po drugiej siedziała taka młoda kobieta właśnie i patrzyła na mnie, no, po prostu tak zachęcająco, że podszedłem do niej, spojrzała jeszcze bardziej zachęcająco i ustąpiła mi miejsca. Także pomyślałem sobie, że w tej sytuacji najbezpieczniejszym dla mnie kaprysem to jest pan dwudziesty czwarty kaprys a-moll Niccolo Paganiniego.
No właśnie, jak już zaczynać, to z tego. To mniej więcej, ja to znam?
Wszyscy to znają.
Proszę.
Filharmonia Dowcipu i Bernard Chmielarz w roli diabolicznego dyrygenta.
Drodzy Państwo, e, no co, no nie czarujmy się. E, konsumpcjonizm zapanował już w całym kraju. E, grill się wszędzie już rozpanoszył. Pomyślałem sobie, nie ma co, trzeba złożyć hołd nowoczesności. No i nie dziwota, ludzie stają się, prawda, bardziej korpulentni, zaokrąglają się, a bo i tej ziemia okrągła i słońce okrągłe. No, ja też ze swoją posturą zacząłem odbiegać od społeczeństwa, muszę jakoś wrócić. Postanowiłem, że właśnie teraz na waszych oczach i na oczach telewizów dwójki pochłonę te dwanaście parówek. Proszę bardzo, liczymy. Raz. Głośno.
Musi być Prawo i Sprawiedliwość. Inaczej, wiecie, nie ma... Tak. Pierwsza parówka. No cóż. Za ojca i matkę. Proszę Państwa, za mamę trzeba. Mama urodziła, mama wychowała, mama wykarmiła. Mama mnie nauczyła takich pojęć jak czystość, ład, porządek. No. Pamiętam to do dziś. No a tatuś też nauczył mnie takich pojęć jak zaraz, nie teraz, idź do mamy. No. Sami widzicie, że ta parówka im się należała. Druga, druga parówka, no, za miłość. Miłość to piękno, to dobro, to przebaczenie, że zacytuję, miłość ci wszystko wybaczy. No ta parówka akurat nie symbolizuje miłości tak do końca. Ale miłość nie jest drobiazgowa, proszę Państwa. Zawsze jest, wznosi się ponad, prawda? Zawsze miłość, jeżeli jest... Na... Gdyby to była prawdziwa miłość, to by poszybowała. Dobra, ale to się jeszcze wypłuczę. Trzecia parówka. Za pokój. Za pokój na świecie. Niech wreszcie mocarstwa zrozumieją, że najlepszym sposobem na pokój jest niewywoływanie wojen. Jakie to proste. A więc wojsko niech się zajmie darciem pierza przy muzyce ludowej. Komandosi do hołubców, a saperzy niech zbierają psie kupy. To też są miny. O. Słuchajcie, czwartą parówkę za zdrowie. Przede wszystkim za zdrowie. Żeby mieć zdrowie do tych parówek. Bo jeszcze gramy dzisiaj drugi koncert. No, przede wszystkim no zdrowie. Zdrowie oczywiście skarb największy. Proszę Państwa, wszyscy wielcy tego świata pisali o zdrowiu pana Giryki, prawda? Poeci, że zacytuję, zdrowie ile się cenić trzeba, ten tylko się dowie. Tak, to zamawiał pogotowie. Oczywiście. Ja wam życzę, żebyśmy byli tak zdrowi, tak wszyscy zdrowi, żeby nam wszyscy lekarze nam skoczyli i mogli zagwizdać w ogóle. No. To u mnie burczy, czy u pana? Nie.
Piątą parówkę za ojczyznę. To na pewno z ketchupem, bo krwawe dzieje mogą być. Chopin, Wierzby, Mickiewicz, Orzeł, Włos. Może być z wąsa Piłsudskiego. Jestem dumny z tego, że jestem Polakiem. Zapewniam was, że gdybym się urodził Francuzem, dwanaście żab bym nie wciągnął. Szósta. Za rodaków. Żeby byli wspaniałymi obywatelami. Żeby byli życzliwi. Żeby nie zazdrościli nikomu. Życzę, żeby wszyscy Polacy mieli wszystko, czego zapragną. A i jeszcze, żeby było na co narzekać. Siódma. <laughs> O, za prezydenta. Żeby pamiętał o bracie swoim. A to i za brata od razu, bo to niewielkie. Tak, żeby był coraz lepszym mężem dla żony, bo mężem stanu chyba już niedługo. Mimo wszystko życzę udanej reelekcji. A jak coś nie wyjdzie, no to w końcu jest się zwierzchnikiem sił zbrojnych. <laughs> Nie, no to wezmę dubeltowo to zja. To musi chwilę potrwać, bo to nie tylko trzeba przerzuć, to jeszcze trzeba przełknąć. No. Dziewiątą parówkę chciałbym zjeść za to, za cud gospodarczy. Żeby się ziścił. Nieważne kiedy, ale żeby się ziścił, żeby kongregacja wiary uznała go. I żeby ten dzień się okazał wolnym dniem od pracy. I najlepiej, żeby to był czwartek, bo piątek się obrobi i będziemy mieć długi weekend.
Dziesiątą. Pozwólcie, że dziesiątą zjem za futbol nasz. No, dobra, uczcijmy minutą ciszy. Przydałoby się wiadro. Pomożesz mi przeżuwać, czy nie? <laughs> Dobra. A jedenastą za was, widzowie drodzy, za was! I za was, telewidzowie, żebyście nie myśleli, że się śmiejemy tylko z tych, których tutaj nie ma. Żebyście również wzięli część winy na siebie, dźwigali ten program do góry. Właśnie, żebyście bili brawa, a nie oklaski, bo oklaski to są z łaski, a brawa to wielka sprawa. Żeby było uczciwie. Hmm. Dwunastą parówkę zjem za to, żeby nie wszystko z tych parówek zmieniło nam się w gówno. Dziękuję bardzo.
Zenon Laskowik! Mam nadzieję, że czują się Państwo syci.